Siemanko. Na poprzedniej mojej storce wrzuciłam Wam plan mojego dzisiejszego dnia, a zrobiłam to po to, żeby na jego podstawie pokazać Wam, w jaki sposób mieć więcej czasu. Także zapraszam. A chcę to dla Was zrobić, zainspirowana tym, czego nauczyła mnie praca w korporacji, a nauczyła mnie tego, że wykonanie danego zadania zajmie nam dokładnie tyle czasu, ile na nie dostaniemy tego czasu. Dlatego dobrze jest z góry planować zadania, jakie mamy do wykonania i określać też czas, jaki sobie dajemy na wykonanie da-, danego działania. I nie robimy tego w głowie, nie robimy tego w myślach, tylko najlepiej i koniecznie trzeba to zapisać albo na kartce, albo właśnie w kalendarzu Google, który jest do tego wyśmienity. I takie planowanie z góry dnia pozwala nam lepiej zarządzać tym czasem, którego wcale nie mamy niewiele, nie mamy za mało. Wszyscy mamy tyle samo i wystarczająco, żeby robić rzeczy wartościowe. Także zapraszam na szczegóły. I zachęcam Was do tego, żebyście w ten sam sposób rozpisali sobie plan Waszego dnia. Od momentu, jak wstajecie z łóżka, do momentu, jak się do niego z powrotem kładziecie. I nie tylko najważniejsze zadania dnia, tylko wszystkie czynności, które zamierzacie robić, e, łącznie z ramami czasowymi, czyli poranna toaleta godzinę, obowiązki domowe typu sprzątanie, wycieranie kurzy, e, czy, czy coś tam jeszcze innego, podlewanie kwiatków pół godziny, prawda, od do, później praca etatowa, zakupy, coś tam jeszcze innego, wyjście z psem od do, wszystko, tak żebyście od momentu wstania do położenia się spać mieli zapełniony cały grafik. Następnie w drugim kroku w ciągu dnia starajcie się faktycznie trzymać się tych ram czasowych, które sobie założyliście, a jeżeli faktycznie jakieś działanie będzie zajmowało mniej bądź więcej czasu, zaktualizujcie ten kalendarz zgodnie ze stanem faktycznym. Na koniec dnia chciałabym, żebyście wyciągnęli dwa wnioski. Po pierwsze, wyłapali te momenty dnia, te fragmenty, gdzie chcielibyście jednak ten czas spędzić inaczej niż spędziliście, czyli na przykład za długo siedzieliście w telefonie bez większego celu, za długo przeskakiwaliście po kanałach w telewizji, czy przeglądaliście jakąś gazetę, z której i tak nic ciekawego nie wynieśliście. A drugi wniosek, który bym chciała, żebyście wyciągnęli, to zaznaczyli sobie zadania, które realizowaliście w ciągu dnia, w trakcie których możecie robić jeszcze jakąś inną czynność, czyli na przykład słuchać czegoś na słuchawkach.
W ramach tego ćwiczenia będziecie mieć pięknie zweryfikowane to, w jaki sposób gospodarujecie swoim czasem i planując kolejny dzień, będziecie mogli uaktualnić ramy czasowe, które poświęcicie na wykonywanie kon- konkretnego działania, a przy tych działaniach, gdzie będziecie mogli włączyć sobie coś na słuchawkach czy, czy na głośniku, będziecie mogli włączyć sobie e, jakiś webinar rozwojowy dotyczący na przykład zarządzania czasem, lekcja druga, albo na przykład e, lekcję języka angielskiego, coś, co będzie służyć Waszemu rozwojowi. I dzięki temu zyskacie czas na dodatkową czynność, która będzie Wam w przyszłości generować jeszcze więcej tego wolnego czasu. Wam planowanie w ten sposób każdego dnia, bo tak jak mówiłam na początku, pamiętajcie, że dana czynność zabierze Wam dokładnie tyle czasu, ile na daną czynność dostaliście tego czasu, dlatego określajcie sobie te ramy czasowe, planujcie sobie każdy dzień i przestrzegajcie tych ram czasowych. Weryfikujcie na koniec dnia, ile czasu dane zadanie Wam zajęło i czy tego właśnie chcieliście. I rozwijajcie się. Buziaki. Drugą ważną korzyścią z planowania w ten sposób każdego dnia jest to, że narzucacie sobie z góry ramy czasowe, w których macie się zmieścić przy wykonywaniu danego działania. Dzięki temu wasze działania są zwięzłe, wy jesteście konsekwentni i macie na koniec dnia to poczucie, że ten czas został wykorzystany efektywnie i nie zmarnowaliście go na coś, co być może oddala Was od waszego celu. Dlatego polecam